Sobór Katedralny Chrystusa Zbawiciela w Moskwie jest formalnie najważniejszą świątynią rosyjskiego prawosławia. Jego losy są wyjątkowo interesujące. Budowano go bowiem dwukrotnie, najpierw w XIX wieku i znów w latach 90., po tym jak bolszewicy wysadzili oryginalną budowlę w powietrze. Powstanie Soboru Chrystusa Zbawiciela jest związane ze zwycięstwem Rosji nad napoleońską Francją w tzw. Wojnie Ojczyźnianej 1812 roku. Jeden z dowódców wojsk carskich, generał Piotr Kikin, zaproponował wzniesienie wotum dziękczynnego narodu rosyjskiego za wyzwolenie ojczyzny z rąk Napoleona. Pomysłodawca nawiązał do świątyń dziękczynnych wznoszonych na Rusi już wcześniej, m.in. Soboru Wasyla Błogosławionego na Placu Czerwonym, który postawiono w XVI wieku po zdobyciu przez wojska moskiewskie Kazania. Idea ta spodobała się carowi Aleksandrowi I, który pod koniec roku 1812 wydał specjalny manifest. Zobowiązał się w nim do, jak czytamy, wybudowania świątyni wdzięczności opatrzności Bożej, która zbawiła Rosję od grożącej jej zagłady. W 1814 roku rozpisano międzynarodowy konkurs na projekt cerkwi. Zwyciężył młody, 27-letni architekt Karl Wittberg. Jego zamysłem było stworzenie ogromnej świątyni, która przyćmi wielkością i splendorem samą Bazylikę Świętego Piotra w Rzymie. Założono budowę świątyni o 240 metrach wysokości, otoczonej kolumnadą składającą się z aż 600 kolumn. Wnętrze miało być bardzo jasne i mieścić ogromny panteon poległych w wojnie z Napoleonem. Jako miejsce budowy świątyni wybrano znajdujące się na południowym zachodzie Moskwy tzw. Wróblowe Wzgórza. 12 października 1817 roku, w piątą rocznicę oswobodzenia miasta od wojsk francuskich, odbyła się uroczystość wbudowania kamienia węgielnego. Pomimo ogromnych nakładów finansowych, budowa przez kilka lat nie wyszła poza fundamenty. Największą przeszkodą okazała się gleba, miękka i piaszczysta, nie nadająca się na fundament mogący utrzymać tak masywną konstrukcję. Na domiar złego architektowi Wittbergowi udowodniono sprzeniewierzanie pieniędzy przeznaczonych na budowę świątyni. Odsunięto go od projektu i po kilkuletnim procesie zesłano na katorgę. Zaś nowy car Mikołaj I nakazał w 1825 roku wstrzymać wszelkie prace. Mikołaj I postanowił rozpocząć budowę świątyni dziękczynnej w nowym miejscu i według nowego projektu. Głównym architektem stał się znany carowi Konstantyn Ton, który tworzył w bliskim Mikołajowi I stylu bizantyjsko-rosyjskim.
Cerkiew zaczęto budować w ścisłym centrum Moskwy, zaledwie kilkaset metrów od Kremla. Teren ten był wówczas zabudowany m.in. przez kobiecy klasztor. Według legendy, niezadowolona z wyburzenia klasztoru i konieczności przeprowadzki opatka monastyru miała rzucić klątwę, mówiąc: to miejsce będzie puste. Projekt Konstantyna Tona zakładał budowę świątyni na planie równoramiennego krzyża greckiego. Wysokość świątyni miała wynosić 103,5 metra. Na poziomie parteru sobór okalało obejście z marmurowymi tablicami i wypisanymi na nich nazwiskami bohaterów wojny ojczyźnianej. Wnętrze projektowano jako przestronne, jasne i ozdobione freskami. Budowa rozpoczęła się w 1837 roku i trwała blisko 50 lat, aż do roku 1883, w którym konsekrowano świątynię. Architekt Konstantyn Ton poświęcił jej większość swojego życia, niestety nie dożywając oficjalnego zakończenia prac. Umiera on w roku 1881, widząc jednak świątynię w stanie bliskim ukończeniu. Od momentu poświęcenia soboru staje się on głównym miejscem celebracji ważnych rocznic państwowych. Świętuje się tu stulecie zwycięstwa nad Napoleonem w 1912 roku czy obchody 300. rocznicy objęcia władzy przez Romanowów. Niestety władza bolszewicka już w 1918 roku decyduje o zamknięciu soboru. W latach 20. świątynia pozostawała zamknięta. Wkrótce polityka władz radzieckich wobec religii zaostrzyła się jeszcze bardziej. W 1929 roku Stalin ogłosił program tzw. bezbożnej pięciolatki, ukoronowaniem którego miała być eliminacja wszelkich odniesień do Boga i religii z przestrzeni publicznej oraz, bardzo często, także fizyczna eliminacja kapłanów i świątyń. Prawosławni próbowali bronić swoich cerkwi. Dla ocalenia omawianej świątyni zostało powołane specjalne Bractwo Soboru Chrystusa Zbawiciela, w skład którego weszło ponad 500 osób duchownych i świeckich. Jednak los głównej świątyni Moskwy był już przesądzony. Społeczeństwo radzieckie było przygotowywane przez propagandę na zniszczenie soboru. Mówiono nie tylko o szkodliwości religii i konieczności zerwania ze średniowiecznym zabobonem. Nowa inteligencja radziecka uznała też, że Sobór Chrystusa Zbawiciela nie przedstawia żadnej wartości ani z punktu widzenia historycznego, ani też artystycznego i architekturalnego. Wreszcie 2 lipca 1931 roku zostaje podjęta oficjalna decyzja o zburzeniu Soboru Chrystusa Zbawiciela. Początkowo zaczęto rozbierać świątynię cegła po cegle, jednak okazało się, że taka metoda jest zbyt żmudna i czasochłonna. Postanowiono zatem podłożyć pod sobór ładunki wybuchowe. 5 grudnia 1931 roku mieszkańcy Moskwy byli świadkami aż dwóch potężnych eksplozji, bowiem pierwsza okazała się niewystarczająca do sforsowania masywnych murów cerkwi.
Samo porządkowanie gruzowiska zajęło półtora roku. Drogocenne wyposażenie cerkiewne zrabowano już wcześniej. Marmury i kamienie wykorzystano przy budowie stacji moskiewskiego metra i do utwardzania ulic. Szczęśliwie część przedmiotów udało się ocalić, przenosząc do popularnych w Związku Radzieckim muzeów ateizmu. Na miejscu soboru komuniści planowali postawić Pałac Rad, czyli miejsce na zjazdy partyjne przedstawicieli poszczególnych republik Związku Radzieckiego. Budynek miał powstać w monumentalnym stalinowskim stylu i stać się najwyższym wieżowcem świata. 415 metrów wysokości, łącznie z ogromną 100-metrową figurą Lenina na szczycie. Sam wskazujący palec wodza miał mieć aż 6 metrów długości. Wewnątrz zaprojektowano m.in. dwie potężne sale kongresowe o pojemności 22 tysiące osób każda. Pałac Rad miał być prawdziwą dumą i wizytówką nie tylko Moskwy, ale też całego nowego państwa radzieckiego. Faktyczna budowa Pałacu Rad rozpoczęła się w 1935 roku. Przez kilka lat udało się wylać fundamenty i wznieść nieliczne fragmenty podstawy wieżowca. W momencie wybuchu Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, czerwiec 1941 roku, przedsięwzięcie wstrzymano. Wszystkie dostępne siły i surowce rzucono wówczas na front, a władze radzieckie złagodziły swoją antyreligijną politykę. Po wojnie zaś z ulgą zaniechano pomysłu budowy Pałacu Rad. Przez kilkanaście lat w ścisłym centrum Moskwy straszył więc ogromny, porzucony plac budowy. W 1960 roku postanowiono fundamenty niedokończonego wieżowca dosłownie zatopić i urządzić w miejscu dawnego soboru największy odkryty basen świata o nazwie Moskwa. Basen ten funkcjonował w latach 1960-1994, ciesząc się ogromną popularnością wśród mieszkańców stolicy Związku Radzieckiego. Miał aż 130 metrów średnicy i funkcjonował przez cały rok, posiadając systemy podgrzewania wody. Basen w miejscu soboru budził oczywiście kontrowersje. Niektórzy uważali zabawę w tym miejscu za niegodną. Rozpowszechniała się też miejska legenda o masowych utonięciach w basenie spowodowanych działalnością grupy grasujących tam mścicieli soboru. W tym czasie o Soborze Chrystusa Zbawiciela przypomniał obywatelom Związku Radzieckiego słynny kosmonauta Jurij Gagarin. W odważnym przemówieniu wygłoszonym na forum Komsomołu Gagarin wspomniał o zburzonych pomnikach i symbolach dawnych bohaterów, wymieniając nie tylko omawiany sobór, ale też łuk triumfalny z wojen napoleońskich, który przetrwał w Moskwie aż do lat 30. Wydaje się, że Gagarin nie podkreślał znaczenia religijnego soboru, a raczej symboliczne, jako budynku będącego pomnikiem wielkiego narodowego zwycięstwa.
Faktem jest, że łuk triumfalny odbudowano wkrótce po przemówieniu Gagarina, zaś na miejscu soboru basen Moskwa działał jeszcze wiele lat. Dopiero pod koniec lat 80. pojawiają się liczniejsze głosy wzywające do odbudowy zniszczonej świątyni. Inicjowano też pierwsze zbiórki pieniędzy. Niestety w warunkach szalejącej inflacji i niestabilności gospodarczej pieniądze zebrane do roku 92 straciły swoją realną wartość. Formalną decyzję o odbudowie władze Moskwy podejmują we wrześniu 1994 roku. Prace ruszają pod koniec tego samego miesiąca przy poparciu prezydenta Jelcyna. Z placu odbudowy wywieziono ponad 60 tysięcy metrów sześciennych starego betonu z basenu Moskwa oraz symboliczny kamień węgielny Pałacu Rad. W styczniu 1995 roku odbyła się uroczystość wmurowania kamienia węgielnego pod odbudowywaną świątynię. Odtąd przez całą dobę pracuje tu w systemie trzyzmianowym około 4000 robotników. Pod względem projektowym odbudowa soboru nie była zadaniem nazbyt skomplikowanym. Istniała bardzo dobrze zachowana dokumentacja techniczna i fotograficzna oryginalnej świątyni. Założono, że odbudowywany sobór z zewnątrz praktycznie niczym nie będzie różnić się od pierwotnego. Niekiedy decydowano się zastosować inne materiały dla zdobień lub udoskonalić technicznie pewne rozwiązania, jak na przykład mechanizm otwierania drzwi wejściowych. W XIX-wiecznym soborze do otwarcia masywnych wrót potrzebnych było kilku mężczyzn. Teraz poradzi sobie z nimi nawet słabsza fizycznie starsza kobieta. Większe zmiany zaplanowano wewnątrz cerkwi. Sobór miał stać się świątynią dwupoziomową, w przeciwieństwie do jednoprzestrzennego, oryginalnego soboru. Otóż budowniczowie Pałacu Rad znacząco pogłębili teren, stawiając fundamenty pod przyszły wieżowiec. W momencie przystąpienia do odbudowy świątyni postanowiono dobrze zachowane fundamenty pałacu wykorzystać na urządzenie w nich dodatkowej cerkwi Przemienienia Pańskiego, zaś na poziomie właściwym odbudować historyczny Sobór Chrystusa Zbawiciela. Obecnie z poziomu ulicy wchodzi się do właściwego soboru, z którego później schodami zejść można do nowej cerkwi. Udostępniony został też taras widokowy. Kwota, jaką wydano na odbudowę soboru, jest oficjalnie nieznana. Darowizny pochodziły z budżetu państwa i instytucji państwowych. Doliczono się także 20 milionów wpłat od indywidualnych darczyńców. Nieoficjalnie szacuje się, że całe przedsięwzięcie zamknęło się w gigantycznej kwocie aż 100 milionów dolarów. Już w marcu 1996 roku, zatem zaledwie kilkanaście miesięcy po rozpoczęciu prac, odbyła się uroczystość poświęcenia i zawieszenia krzyża zdobiącego główną kopułę. Pierwsza liturgia w jeszcze nieukończonym soborze odbyła się na Wielkanoc roku 96.
Nieco więcej czasu zajęła rekonstrukcja wnętrza świątyni i ponowne ozdobienie ścian soboru. Wszystkie prace zakończono w roku 2000 i 19 sierpnia patriarcha Aleksy II dokonał konsekracji świątyni. Od tego czasu Sobór Chrystusa Zbawiciela ponownie jest główną świątynią przywódcy rosyjskiego prawosławia. Tam też odbywają się uroczystości religijne z udziałem głowy państwa. Jeżeli zobaczą Państwo prezydenta Rosji w cerkwi w czasie ważnych świąt, to na 90% będzie to transmisja nadawana właśnie z omawianej w tym filmie świątyni. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Po praktyczne wskazówki na temat tego, jak dotrzeć do Soboru Chrystusa Zbawiciela, zapraszam na stronę wostokpodróże.pl. Do usłyszenia.